Poczułem magię świąt przez tą grę.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Czy ty wyszłeś już?
Ale to, nie, ale to...
What the fuck are you?
<laughs> Ramy ich.
Hopie! Hopie! Patrz! Co oni zrobili z Roczymem? Roczym, stary bracie! O, lecisz na miniaturkę, Roczym.
<clears throat> Bo ja tu jak wszedłem, to już próbowałem wyłączyć tą muzykę, bo ona się kuźwa nie chce zatrzymać.
<laughs> Dobra.
Wkurwia mnie.
Do pieca z chujem. My powinniśmy was sprzątać. O kurwa. Dobra, e, hej, z tej strony Lemon dzisiaj. E, ho, ho, wesołych świąt. Wigilię to nagrywamy, co nie? Wcale nie trzy dni przed świętami.
Tak.
Dobra, e, dzisiaj sobie nagrywamy sprzątanie. Jak widzicie, jesteśmy w jolly nastawieniu normalnie. Bo ta gra jest jakże wyśmienita.
Tak, czuję magię świąt. Ja piję herbatkę akurat świąteczną, jest o smaku dupy elfa.
Generalnie Mikołaj się wkurwił i postanowił roz- zrobić rozpierdol w swojej fabryce. E, I musimy po niej to posprzątać, bo nas poprosił ładnie. Dobra, e, to, to jest fabuła całego odcinka, lecimy po prostu sprzątańsko. To jest, to jest special wigiliowy... Wi Dobra, najpierw palimy te roczymy, żeby nie zostawiały śladów krwi.
Daj w tytule jakiś fit hopie roczym.
Dam w opisie. Dam, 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 dam w opisie.
Gościnny występ normalnie.
Tutaj <laughs> taki biedny elf w tym w rogu. Dobra, lecisz do pieca, chuju.
Co ty? Ty, ty! <laughs> Co ty? Ty, ty? Ja zdechłem. Ja zdechłem, gościu.
O kurwa, jaki rozpierdol się tu zdarzył.
Ja nie chcę nic mówić, ale na razie my tu zrobiliśmy tylko większy bałagan.
Ja tu palę zwłoki, mów za siebie.
Przeszkadzała mi ta muzyka na początku, ale szczerze jest teraz trochę niezręcznie. Tak.
Wow! Przepraszam, Roczy. Kurwa, nie to. Przepraszam, muszę to zrobić. No, wypierdalaj, wypierdalaj, no. No idź, spadnij w końcu!
Takie... <laughs> Kuźwa, jak goleje.
No wypierdalaj.
<laughs> Wiesz, jak to śmiesznie wygląda z mojej perspektywy?
No wiem.
To nie było to czasami?
Tak, tam.
Tak!
No kurwa, on tu wrócił! No kurwa, dlaczego on się wraca tutaj? Weź spal tego typa, co tu wraca. Bo mnie on wkurwia już.
Dobra, ja pos no, pospalam trochę tych... E... Boże, roczymów, <laughs> chciałem powiedzieć coś innego.
Gejów?
Nie, coś bardziej tematycznego.
Elfów?
No Żydów, wytnij to.
<laughs> Kurwa, wodę wylał. Wypierdalaj. Fuck you mean. No ten skur... On jest... Dobra, to będzie główny bohater tego odcinka. On, on, on przeżył tutaj i on chce opowiedzieć nam historię. Nie chce zdechnąć. On się jakoś... On się kurwa glitchuje jakoś w innym wymiarze. I chuj, wylałem brudną wodę. Ja pierdolę. Ej, a my naprawdę tutaj palimy wszystko? Czy coś zostawimy?
No nie, nie wiem. No kuźwa, nowy porządek.
Palimy! Pff.
E,
Chłopcu za dużo naczytał się Kalora Ma- Karla Marxa.
ta, ten gość, co wymyślił kalkulator.
Big Brother is watching you. Ten typo wymyślił komunizm, debil!
Kojarzę.
O kurwa!
Kurw! Jak to się stało? Ja nie mogę wyjść.
No ja pizgam, no!
Dobra, mogę. Ta gra jest tak satysfakcjonująca jak Wigilia klasowa.
Jak kurwa... Dokładnie. Dlatego nie byłem na Wigilii klasowej w tym roku.
Kurw!
<laughs> My fucking god! Jak się wkurwić nawzajem.
Okej, ja... Kurwa. Nie mogę, no, my jesteśmy jak jeden organizm.
My dzielimy jedną szarą komórkę generalnie.
Ej, lemon.
Co? Dobra.
Nie!
Luzik, ja tutaj mam wszystko na guzik.
Okej. Kurczę, jak być takim luzakiem jak ty?
<laughs> O, ale luzacki film od luz luźnego prowadzącego.
No.
Ja pizgam, dlaczego?
Skąd ty, skąd ty bierzesz ten cały luz? No kuź, ej! Nogę mi dało. Chcesz powąchać?
Nie! Ty, ale tutaj kolejny biedny roczym leży po prostu, znaczy ten, jak... Nazywać ich roczymami?
Nie.
Gościnie wystąpił roczym. Jolly Christmas. Ej, dobra, teraz...
On nawet, on nawet, on nawet jak chopie... On, on... Kurwa! On się nie uchroni przed nami.
A...
Nawet jak, jak nie występuje z nami w odcinku, to i tak występuje.
Ej, a spalimy go w prawdziwym życiu?
Okej.
I'd...
Specjal na dwie subskrypcje.
I'd bet. <laughs> O, kurwa.
Co to było?
Jak, ile mam pingu?
Okej.
No kurwa, mam jedenaście pingu, fuck you mean. Pozbieram.
Mi pokazuje, że mam ping zero, to jest niemożliwe.
No właśnie.
Nie z moim aktualnym internetem.
Chłopie, nieważne jaki byś miał internet, to i tak ma minimalny ping, to jest ping jeden.
Szczerze? Tego filmu może powstać...
Dynamit! Nie!
Co? A, o kur... Mogłeś powiedzieć.
Ale... <laughs> Ty umarłeś?
Umarł.
Ale z maszyny...
Nie wiem, akurat chciałem wiaderko wyrzucić.
Ale... Ale z maszyny wysrało dynamit.
W ogóle wiesz co? Wiesz co?
Nie wiem.
Edward Gierek.
What does this mean?
Jestem ciekaw, czy teraz w opisie twojego filmu pojawi się Edward Gierek jako wspomniana, znana osoba.
Ale... Ej, faktycznie, bo YouTube tak działa. In a minute!
Oj, prze, przepra, prze, przepraszam, no, za, może, może pan przejść. Pani, tak właściwie. <laughs> Dobra, nie.
Co za skurwa.
O nie, o nie, o kur... o my P C. Nie zbliżaj!
Ty chuju, co ty kurwa? What have you done? Mam szesnaście lat, ej! Let's go.
Okej. I fuck with it.
Co?
E, dobra, ja może popalę trochę <clears throat> elfów.
Elfów? Palę swoją dupę. Ale...
Dupa elfa, to jest ten, to jest ten najśmieszniejszy żart z odcinka, co nie?
E, dam jeszcze... Czaisz, że dam tutaj w opisie, że With, dexag, Roczym, Dupa Elfa i Edward Gierek.
Świąteczne sprzątańsko. Fe- featuring, kurwa, Edward Gierek. Chciałbym żyć w uniwersum w sumie tej gry.
Kurwa jasne.
<laughs> Co? Ej, bo tutaj jest coś... Jak to się tam znalazło?
Co gdzie?
Chodź tu do mnie, gostek.
Czekaj. Co? What the fuck? Dobra. Zaraz wracam.
A, także korzystając z tego, że, że nie ma tutaj z nami aktualnie Lemona i, i że mam e, prawo do wolnego kutasa i słowa, to chciałem wszystkich poinformować, że e, że Kurwa, jak się poddałem. Dobra, nie kończę tego już. O, kurwa, nienawidzę świąt, kurwa. E... Okej, dobra, nie, sorry. E, już, już, już to spalam.
Zabij się!
Grinchu świąt nie będzie.
Grinch to jest mój chłopak.
Ta jedna dziewczyna na Wattpadzie, co?
<laughs>
<laughs> Jezu, ale mnie odkleiło. Tak jakby uświadomiłem sobie w ogóle, gdzie ja jestem i co ja robię.
No ja pierdolę! Zapomniałem. Ta gra jest tak realistyczna, że myślałem to, że to prawdziwe życie, co nie?
No, bo ja gram na Oculusie, nie mówiłem ci?
<laughs>
My to w ogóle nagrywamy <laughs> jeszcze, czy... Czy, czy tak po prostu już sobie gramy?
Tak, dalej, dalej się nagrywa.
Aha.
Dalej się nagrywa.
Takie.
Jak będzie coś śmiesznego, no to...
Dobra. No to nie, to już, to, to już praktycznie na tym etapie, nie wiem, to wszystko wyjebiesz, zostawisz jakieś zakończenie. Patrzcie widzowie, posprzątaliśmy wszystko. Zabijcie nas, cześć, wesołych świąt.
Drogi Mikołaju.
Podrap mnie po jaju.
<laughs>
A. <laughs>
O.
Ja, ja gdy pięćdziesiąty raz zrymuję Mikołaja z jajem.
<laughs> Stary, jestem twoim fanboyem, ja tutaj się śmieję ze wszystkiego, co powiesz.
Tak? Roczym.
<laughs> Nie, tak, akurat było kurwa śmieszne. Ej, patrz co znalazłem. Kurwa na ziemię, skurwielu.
Wow. <laughs> Jak ty tym tak kręcisz?
Ty.
Czy to są w ogóle jakieś kontrolki w tej grze, o których nie wiem, bo mam takie wrażenie, że może tak być. Yy...
Jest, y, musisz przytrzymać Alt i potem kliknąć F cztery.
Okej. Drop tool na G. Co?
Czy mogę wyrzucić miotłę? Nie, na G tylko się przeteleportowałem.
E, e, e.
Ej, można!
What the...
Można, miotłę można tylko wyrzucić chyba. Zajebałeś mi miotłę!
Ej, a patrz na to. Patrz na to.
A!
Kuźwa, bo jakąś konsolę odpaliłem. Ghost. What? Ty!
What the fuck?
<laughs> Nie. Nie.
Ej, no to tak umy umyjemy to. What the fuck, what the shit. No przed kominkiem. Naprzeciwko.
Tylko kominka, no pokaż się teraz. Wow!
<laughs>
Widzę cię!
I dobra, nara. <laughs>
<laughs> Nie, nie zostawiaj mnie! Dobra, e, umyj to na suficie i te kurwa rzeczy, co są na dachu, bo...
Okej, <laughs> okay, jestem ciekaw, jak to wygląda. Patrz, nagraj mnie.
Zajebiście.
Na, nagraj mnie, jak sprzątam.
Duchy, duchy ratunku, kurwa.
I, i prześlij, prześlij mi na to, to na telefon.
Ghostbuster.
Ej, wyślesz mi ten filmik na moją komórkę?
<laughs> Mm, tu, jeszcze tam.
Nie no, może ja wyłączę. Może ja wyłączę tego ghosta, tylko...
Nie, czekaj, jeszcze jedno. Tu.
Tylko ja nie wiem, jak to wyłączyć nawet. Co? A. E. Dobra, czekaj, może ja wszędzie się rozejrzę po tym suficie.
Jeszcze tam. Jeszcze, no, rozejrzyj się na suficie i możesz wyłączyć jakoś.
<laughs> Taki ten odcinek jest sklejony. Kuźwa, w którym momencie Dexuś zaczął latać?
No nie wiem, stary, ja cię wytnę z tego odcinka. Co my kurwa dzisiaj jakoś ten... <laughs> Komunizm. Był Gierek, był Jaruzelski.
Był Marx.
No. Komunistyczny odcinek.
Kuźwa, o co chodzi?
No tak, bo Mikołaj jest komunistą. Daje każdemu prezenty, jest czerwony. No. Komunista. Eee, ten, ten odcinek nawet nie ma... Puśćcie, widzowie, puśćcie to z rodziną przed wigilijnym stole. To, to będzie na pewno lepsze niż Kevin sam w domu.
Wait.
Bardzo rodzinny film, gdzie y, tutaj żartujemy o komunistycznych świętach i o Marksie gadamy i o innych takich śmiesznych ludziach. I o tym, jak komunizm jest wspaniały. <laughs>
God, God mode on!
Co ty kurwa, jaki god mode?
Czy ja... Czy ja jestem nieśmiertelny? Nie! Ratuj mnie tu.
Michael, don't leave me here!
Michael! Sprawdzę, czy zdechnę od dynamitu, więc na razie się nie zbliżaj. Um, przeżyłem. Niesamowite.
Jesteś duchem. Duchy nie umierają. A ja się nie roz...
Duchy nie srają.
<laughs> Trochę też.
Tato patera.
<laughs>
Nie no, dobra, chłopie, mi się kończy cierpliwość, tak szczerze. Jest tyle jeszcze tych rzeczów do spalenia, bo już jest tutaj czy czyściutko w sumie.
No, powiedzmy Mikołajowi, a jebać te zwłoki tutaj co są. Wyczyściliśmy, niech Mikołaj sam pospala te zwłoki, jest basically czysto. Chodź, chodź do kominka, chodź do kominka!
Czekaj.
<laughs> Dobra, e, widzowie, generalnie to był nasz specjal świąteczny. Dziękuję za oglądanie. Chujowo się bawiłem. Komunizm to jedyna prawdziwa religia i... <laughs>
Fuck you mean religia.
No, wesołych świąt, niech wam Mikołaj przyniesie jakieś chujowe prezenty. Mm, no i... No i my kończymy, to, to, to tyle.
Wpadajcie na kanał Roczyma.
Ja to wytnę.